Bóg będzie do nas mówił, czyli liturgię słowa. I to jest coś niesamowitego. Bóg do nas mówi swoje słowo. A my w sposób nieprawdopodobny mamy umiejętność wycięcia się momentalnie i zamknięcia swojego ucha na Boże Słowo. W sposób nieprawdopodobny. Słuchaj, gdybym zapytał Ciebie, powiedz mi, co dzisiaj usłyszałeś jakieś jedno zdanie, jakiś jeden tytuł, co słyszałeś dzisiaj, nie wiem, w telewizji, w radiu, co cię zaintrygowało, co zapamiętałeś, co przeczytałeś w internecie. Gdybym cię zapytał, słuchaj, o jedną rzecz, nie, którą zapamiętałeś, pewnie byś mi powiedział, no dzisiaj czytałem o tym, czytałem o tym, słyszałem o tym, słyszałem o tamtym. Taki tytuł, mogę się wymienić, nie wiem, z jakiegoś portalu informacyjnego, który przeczytałem. Nie ma problemu. Ale pytam Ciebie na przykład, o czym było dzisiaj pierwsze czytanie? Żebyś mi chociaż jedno zdanie powiedział z pierwszego czytania. Bóg do Ciebie mówił. A o czym była Ewangelia? Chociaż jedno zdanie z Ewangelii. Rozumiesz? Co my robimy Bogu? Wiesz, dlaczego tak jest? Dlatego, że nas nie interesuje, co Bóg chce nam powiedzieć. Co człowiek chce powiedzieć w telewizji, w radiu, na portalu informacyjnym, to ciebie interesuje. I będziesz ślęczał godzinami nad tym. I dyskutował o tym jeszcze w pracy, w domu i gdziekolwiek indziej. A to, co Bóg chce ci powiedzieć dzisiaj na Eucharystii, nie interesuje cię. Klepniesz tyłkiem na ławce i odpływasz. Słowo Boże mówi, że szatan, to mówi sam Jezus, ma moc kradzenia nam Bożego Słowa. Dlaczego? Dlatego, że Boże Słowo ma moc uzdrawiania naszego życia. Boże Słowo ma moc uzdrowienia każdej choroby. Wyobrażacie to sobie? To mówi Boże Słowo. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. Chociażby Psalm 103. Tak mówi Bóg. On posyła swoje Słowo, które leczy wszystkie choroby i odpuszcza wszystkie winy. Kapłan kończy Ewangelię słowami: niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Wyobrażasz to sobie? Że słuchanie Ewangelii ma moc oczyszczenia cię z grzechu, zgładzenia twoich grzechów.
Czy rozumiesz, dlaczego w takim wypadku demon momentalnie cię znieczuli na Boże Słowo, kiedy klepniesz tyłkiem o ławkę w kościele? I momentalnie skieruje twoje serce, twoje myśli zupełnie gdzieś indziej, żeby tylko nie słyszeć, nie przyswoić Bożego Słowa. Bo ono ma moc cię uzdrowić i zgładzić twoje grzechy. Co robisz, żeby to zmienić? Modlić się do Ducha Świętego to raz. Bo to On jest tym, który otwiera twoje ucho, otwiera twoje serce na usłyszenie głosu Boga. Zobaczcie, że cała historia Boga z Izraelem zaczyna się od słowa Szma Izrael. Słuchaj Izraelu. Nie mów do mnie Izraelu, tylko słuchaj Izraelu. Słuchaj, co chcę ci powiedzieć. Od tego zaczyna się prawdziwe życie Boże. Prawdziwe życie w Bogu od słuchania Boga. Nie od mówienia do Niego, od słuchania Go. A jak mogę Go słuchać? No na trzy różne sposoby. Przez Jego Słowo, przez natchnienia, które daje mi w moim sercu. W związku z tym muszę wyciszyć swoje serce. Muszę ucinać hałas, który jest we mnie i wokół mnie. I przez wydarzenia zewnętrzne. Na przykład, jeśli chcesz podjąć jakąś decyzję zgodną z wolą Bożą, to w jaki sposób mogę się dowiedzieć, że Bóg stoi za tą decyzją, że Bóg popiera tą decyzję? Natchnienie wewnętrzne. Pytasz Pana: Panie, czy mogę to zrobić? Czy mam to zrobić? Czy Ty jesteś za tym? Trwam w ciszy. Słucham swojego serca. Najprościej. Jeśli mam pokój w sercu, Pan mówi tak. Jeśli niepokój, Pan mówi nie. Jeśli mam pokój co do tego natchnienia, otwieram Boże Słowo i patrzę, czy to natchnienie jest zgodne z Bożym Słowem. Bo jak na przykład jest niezgodne z Bożym przykazaniem, to nie jest natchnienie od Boga. Na przykład. I przychodzi pragnienie na przykład zamieszkania przed ślubem. No mam takie pragnienie w sercu, takie natchnienie, nie? Że chciałbym, no bo jestem zakochany i chciałbym z nią już mieszkać razem. Czyli to zamieszkanie przed ślubem łączy się z seksem i współżyciem. A Bóg mówi, czy seks jest dozwolony przed ślubem, czy nie. W związku z tym to natchnienie, które mam, nie pochodzi od Boga. Bo Słowo Boże zaprzecza temu natchnieniu, tak? Jest niezgodne.
Trzy, kiedy Bóg do czegoś cię powołuje, chce, żebyś coś zrobił, to wpierw daje ci natchnienia wewnętrzne, potem patrzysz, czy one są zgodne z Bożym Słowem, a potem patrzysz, czy potwierdza Bóg to wydarzeniami zewnętrznymi. Na przykład mam pragnienie pomagania na przykład drugiemu człowiekowi. Nie? Nie wiem, jak to zrobić. Otwieram Boże Słowo. Cokolwiek nie uczyniliście jednemu z najmniejszych, mniejszy uczynili. Wow, to jest potwierdzenie. I teraz patrzę na sytuacje zewnętrzne. Czy Bóg potwierdza teraz sytuacjami zewnętrznymi, czy mam to zrobić? Być może ktoś do ciebie zadzwoni. Słuchaj, mam taką sprawę, byś mi pomógł. Nagle kolega w pracy, czy koleżanka, wiesz, w szkole. Przychodzą że sytuacje, w których Bóg ci daje ludzi, którym masz pomóc. Czyli wewnętrzne natchnienie, potwierdzone przez Boże Słowo i przez wydarzenia zewnętrzne pokazują, Bóg mówi tak, zrób to. A może być inaczej, na przykład. Mówię, słuchajcie, takie kolokwialne sytuacje, żebyście to złapali, bardzo proste. Mam dom, rodzinę, patrzę przez okno, 10-letni Opel, oglądam telewizję, patrzę, nowy Mercedes, S-klasa. Wow. I pojawia się natchnienie, chciałbym taki mieć. Co mam zrobić, żeby mieć taki? No muszę wziąć kolejny kredyt, bo nie mam z czego kupić, muszę wziąć kredyt. Ale jeśli wezmę kredyt, to będę musiał zapitalać w następnej robocie jeszcze pewnie. I dodatkowe fuchy łapać. A to będzie oznaczało, że nie będę miał czasu ani dla moich dzieci, ani dla mojej żony, bo będę cały dzień w pracy, żeby mieć ten nowy samochód. I rozumiesz, masz jakieś pragnienie w sercu, natchnienie, które się pojawia, ale czy ono jest zgodne z wolą Bożą? Otwierasz Boże Słowo i widzisz, że nie. Że koszta za ten nowy samochód, który poniesiesz w relacji z Bogiem, bo nie będziesz miał czasu na modlitwę, nie będziesz miał czasu dla swojej żony, nie będziesz miał czasu dla swoich dzieci, są natchnieniem demona. Te koszta, które zapłacisz za to, będą destrukcją twojej rodziny, twojego małżeństwa i twojej relacji z Bogiem. Otwierasz Boże Słowo i widzisz, że chciwość pieniądza, jak mówi święty Paweł, jest korzeniem wszelkiego grzechu. Co mam zrobić, aby otworzyć swoje ucho i swoje serce na Boże Słowo?
Przede wszystkim muszę się nawrócić, to znaczy odwrócić się od tego, że to jest nieważne słowo i nawrócić się do tego, że to jest najważniejsze słowo dla mojego życia. Jeśli ono ma moc uzdrawiania, jeśli ma moc gładzenia moich grzechów, to nie ma ważniejszego słowa nad Słowo Boże. I w związku z tym Słowu Bożemu mam poświęcić najwięcej czasu spośród wszystkich innych słów w internecie, w radiu czy w telewizji. Mogę sobie w komórce ściągnąć aplikację Pismo Święte i w każdej wolnej chwili otworzyć sobie tę aplikację i przeczytać nawet kilka zdań. Mogę na przykład wchodzić w aplikację dotyczącą codziennych czytań na mszy świętej. I wiedząc o tym, że jutro na przykład Ewangelia, Psalm, czytanie będzie o tym, o tym i o tym. Chcę sobie czytać przed pójściem spać. Chcę sobie przemedytować. Chcę zapytać, Panie, co chcesz mi jutro powiedzieć przez tę Ewangelię? Jak mam żyć według tego słowa? Poprowadź mnie tym słowem. Słowo Boże mówi, że Maryja nieustannie rozważała słowa Jezusa w swoim sercu. Nieustannie rozważała słowa Jezusa w swoim sercu. Ona nie rozważała nieustannie, co mąż powiedział mi, co ta sąsiadka na mnie wygaduje. Ona rozważała codziennie, nieustannie Boże Słowo. Chciałbym, słuchajcie, żeby ostatnie słowo przed zaśnięciem było słowem Boga, które zakorzenia się w moim sercu, w moim umyśle. A może to będzie ostatnia noc w moim życiu. Chciałbym zasnąć z Bożym Słowem, gdzie mój umysł będzie zapieczętowany przez Boże Słowo, moje serce będzie zapieczętowane przez Boże Słowo. Znam osoby, które codziennie, zgodnie z obietnicą, którą Bóg dał, czytali Ewangelię. Chorowali na różne choroby, których nawet lekarze nie byli w stanie zdiagnozować. I mówili: Panie, będę czytał, rozważał, medytował Twoje słowa, by się w nim zakorzenić. Zgodnie z obietnicą, że to słowo ma moc uzdrowienia, dlatego proszę Cię, uzdrów mnie z mojej choroby. I wychodzili z tych chorób przez codzienne czytanie Ewangelii. To jest oczywiste, że Pan daje nam ludzi, którzy mają nam pomóc w leczeniu naszych chorób. Ale jeśli On mówi, że Jego słowo ma moc uzdrowienia, to dlaczego ja nie chcę z tego skorzystać w pierwszej kolejności? Dlaczego? Bo nie wierzę. Bo nie wierzę. Czy rozumiesz już, dlaczego w momencie, w którym rozpoczyna się pierwsze czytanie, siadasz do ławki i odpływasz?
Szatan zrobi wszystko, żebyś nie przeżył Bożego Słowa. Żebyś nie wsłuchał się całym sobą w Ewangelię. I po liturgii Słowa jest kazanie oczywiście. Czasami jest to jedyne 10 czy 15 minut, które rozumiesz z całej mszy świętej. O ile ksiądz nie jest anestezjologiem czy hipnotyzerem, który ma niesamowite właściwości po dwóch, trzech zdaniach uśpić wszystkich. Czasami sobie myślę, że wiecie, a dlaczego tak jest? Dlatego, że nas w seminarium nie uczą, że Boże Słowo ma moc wyrywania nas ze szponów diabła, że Bogu spodobało się ratować nas od potępienia wiecznego przez moc głoszenia Bożego Słowa. Ostatnio czytałem o ojcu Dolindo, znacie go. Facet wstawał o 2:00 w nocy i do 5:00 modlił się przed Najświętszym Sakramentem 3 godziny, żeby o 7:00 rano iść na mszę świętą i powiedzieć słowo, które wyrywało, rozumiecie, te duchowe trupy, które przychodziły na mszę świętą i wskrzeszał z martwych te dusze. Ale 3 godziny był przed Najświętszym Sakramentem. I tam otrzymywał namaszczenie. Tam otrzymywał moc do głoszenia słowa, które wyrywało z duchowej śmierci tych, którzy przychodzili na Eucharystię. A co my dzisiaj robimy? O kurczę, ty, o czym jest Ewangelia? Szybko w internecie, kazania.pl, dobra, coś wydrukuję. I przeczyta ładnie wiersz. I zadowolony. No tak to wygląda w większości przypadków, niestety. Dlatego musimy się modlić za kapłanów. Aby nie tyle zablokować im w internecie strony kazania.pl, żeby coś od siebie powiedzieli, ale żeby zrozumieli, że przez moc głoszenia Bożego Słowa Bogu spodobało się ratować ludzi z potępienia wiecznego. Pamiętam, jako jeszcze diakon byłem na rekolekcjach u siostry Bridge McKenna. Siostra, słuchajcie, która od 40 lat rozmawia z Panem Jezusem tak, jak my sobie rozmawiamy teraz. I Jezus ją posłał przede wszystkim do kapłanów, żeby leczyć ich kapłańskie serca. I pamiętam, jak ona, kiedy mówiła o kazaniu, o głoszeniu słowa, powiedziała zdanie, które zapamiętam do końca życia. I wtedy jako diakon byłem wstrząśnięty tym zdaniem. Powiedziała tak: kapłanie, każdej niedzieli masz 15 minut, żeby ludzie zmartwychwstali. Jak je wykorzystujesz?
Nie żeby się uśmiechali, wiesz, bo fajną anegdotę powiesz, żarcik, coś tamtego, powiesz jakieś moralizatorskie opowiadanie. Żeby z martwych wstali, rozumiesz? Żeby wyrwać ich ze szpon diabła. Jak wykorzystujesz? Nie bój się, kochany. Ja sam tak krzyczę, wiesz, żeby nie zasnąć na swoim własnym kazaniu. Kiedyś mój kolega ksiądz mówi tak. Słuchaj, śniło mi się, że mówiłem kazanie. Obudziłem się i rzeczywiście. Moc głoszonego słowa jest bardzo ważna. Módlcie się za swoich kapłanów, aby otrzymali dar takiego głoszenia słowa, które będzie uzdrawiać, uwalniać, wzmacniać nas.